Weź swą opiekę nasz Kościół święty.
O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój, umierając, dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś wyprosiła nam u Syna Twego tę łaskę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus Odkupiciel nasz pragnie udzielić nam wszystkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, U serca Jezusowego tę łaskę, o której w tej nowennie każdy z nas pokornie prosi, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. O Maryjo, Matko nieustającej pomocy, Ty, która z taką czułością z tego cudownego obrazu na nas spoglądasz, z dziecięcą ufnością spieszymy do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami i potrzebami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej. Wielka Matko Boża, Matko nasza najlepsza, umocnienie słabych, ucieczko uciśnionych, opatrzności ubogich, ratunku ginących grzeszników, nadziejo zrozpaczonych, mistrzyni życia duchowego, strażniczko czystości, opiekunko rodzin, przewodniczko pewna do nieba. Tyś naszą ucieczką, o Pani. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję za matkę. Dozwól, prosimy, abyśmy wzywając ustawicznych jej macierzyńskiej pomocy, zasłużyli na nieustanne doznawanie owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. O Maryjo, przyjmij nasze dziękczynienia. Wołamy do Ciebie, dziękujemy Ci, Matko nieustającej pomocy. Za uzdrowionych z choroby, za pocieszonych z trapienia, za ocalonych z rozpaczy, za podtrzymanych w zwątpieniu, za wyzwolonych z mocy grzechu, Za wysłuchane błagania. Za litość nam okazaną. Za Twoją miłość macierzyńską. Za dobroć Twą niezrównaną. Za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone. A teraz, o Maryjo, usłysz nasze wspólne błagania. Wołamy do Ciebie, błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za chorych, abyś ich uzdrowiła. Za strapionych, abyś ich pocieszyła. Za płaczących, abyś im łzy otarła. Za sieroty opuszczonych, abyś im była matką. Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała. Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła. Za kuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła. Za upadających, abyś ich dobrem podtrzymywała. Za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała. O wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Przedstawiamy Ci, Matko, nasze wspólne prośby. Prośba do Matki Bożej Nieustającej Pomocy o zdrowie dla Krystyny, o zdrowie i błogosławieństwo Boże dla całej rodziny, Twoi czciciele. Prośba do Matki Bożej Nieustającej Pomocy o zdrowie dla Joanny i o nawrócenie Grzegorza i Bogusława. Twoja czcicielka. Podziękowanie. Dziękujemy Ci, Matko Boża, za udany przebieg operacji. Proszę Cię, Matko Nieustającej Pomocy, o rozwiązanie kryzysu małżeńskiego Ewy i Adama. Proszę Cię, Matko Nieustającej Pomocy, o znalezienie dobrej żony dla Tomka. Proszę Cię, Matko Nieustającej Pomocy, o zdrowie dla naszych schorowanych rodziców. Proszę Cię, Matko Nieustającej Pomocy, o rozwiązanie problemów Ewy i mojej siostry Ewy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Modlitwa o powołanie. Do Ciebie, Panie, zwracamy się z ufnością. Synu Boży, posłany przez Ojca do ludzi wszystkich czasów i żyjących w każdym zakątku świata. Błagamy Ciebie za pośrednictwem Maryi, Matki Bożej i Matki naszej, spraw, aby w Kościele nie brakowało powołań, zwłaszcza do szczególnej służby Twemu Królestwu. Jezu, jedyny Zbawicielu człowieka, modlimy się do Ciebie za naszych braci, za nasze siostry, którzy odpowiedzieli tak na Twoje powołanie do kapłaństwa, do życia konsekrowanego, do misji. Spraw, aby ich życie odnawiało się każdego dnia i stawało się żywą Ewangelią. Panie miłosierny i święty, nadal posyłaj nowych robotników na żniwo Twojego Królestwa. Pomagaj tym, których powołujesz, by Cię naśladowali w naszych czasach. Spraw, by kontemplując Twoje oblicze, przyjmowali z radością tę przedziwną misję, którą im powierzasz dla dobra Twego ludu i wszystkich ludzi. Ty, który jesteś Bogiem i żyjesz i królujesz z Ojcem i Duchem Świętym. Matko Częstochowska, całą ufność naszą pokładamy w potędze Twojego orędownictwa, w macierzyńskiej dobroci Twojego serca. Posłuszni Twojej woli i poleceniom Ojca Świętego, poświęcamy się Tobie wszyscy razem. Obecnie odnawiamy uroczyście to nasze poświęcenie Twojemu sercu. O przedobra Matko, niech serce Twoje stoi na straży serc naszych, niech jako wzór jaśnieje w naszych rodzinach i parafiach. O Maryjo, obronie czystości obyczajów, osłaniaj młodzież i dzieci, pobudzaj rodziców do wierności, dzieci do posłuszeństwa i karności. Ogniska rodzinne niech płoną prawdziwą pobożnością i trwają miłością. Sercu Twemu polecamy wszystkich nieobecnych w domu rodzinnym, na drogach życia błądzących, grzesznych, strzeż ich, o Maryjo, i bądź gwiazdą przewodnią dla sierot i ubogich. Z miłości dla Twego Syna chcemy spełniać wszystkie pragnienia serca Jezusowego Żyć wedle przykazań Bożych, według nauki Chrystusa i Kościoła. Będziemy często duszę oczyszczać z grzechów i zasilać ją chlebem życia. Pomóż nam, Maryjo, wykonać te postanowienia. Przyjmij to poświęcenie nasze. Wyproś łaski konieczne do uświęcenia życia osobistego i rodzinnego. Okaż się nam, Matko, i prowadź nas do Jezusa.
Maryjo, Królowo Polski,